Jesteśmy, dotarliśmy do domu, słuchajcie.
Ja dotarłem.
E, nie było łatwo, bo naprawdę...
Bo nie chcieli puścić myszki ze sklepu.
Uuu, powiem wam, że ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale Biedronka to jest jedyny sklep, w którym zawsze jest jakaś afera.
Mówili, nigdzie nie pójdziesz, ko kocham cię, myszko.
My naprawdę bardzo rzadko jesteśmy w Biedronce, bo jesteśmy w Biedronce raz na pół roku, ale tam nie ma, nie ma tak, żeby jakiejś afery nie było. Znowu afera, pani kasjerka zdenerwowana, e, wnerwiona strasznie, bo to widać, sama zresztą powiedziała. E, pretensje do klientów, klienci do siebie, e, i w jeden wielki bałagan, ale przeważnie ja tam jadę, jak chcę coś z chemii, bo tam są dobre ceny, na przykład proszku do prania. Często można znaleźć jakąś fajną promocję i też na taką trafiłam. No i, i powiedz, masz takie wrażenie, w Biedronce czasami można fajne rzeczy dostać, yy, ale no ja Biedronki jako Biedronki po prostu nie lubię, bo tam jest taki, wiecie, w tym towarze taki bałagan, wszystko porozrzucane, tam jest wszystko tak nie wiadomo co gdzie, chemia się ze słodyczami miesza, słodycze z, nie wiem, z ciuchami i to wszystko jest tak, wiecie, tam jest bardzo mało miejsca i bardzo dużo towaru, więc yy, no ja osobiście za Biedronką nie przepadam, tym bardziej, że tam się czuję jakąś taką, wiecie, taką presję, taki, taką nerwowość po prostu, no nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest, ale tak jest. Yy, I musimy zrobić szybki haul, yy, sto osiemdziesiąt złotych wydaliśmy.
A poczekaj, że ja powiem. Jeden klient zostawił, yy, w ogóle zakupy i poszedł.
Tak? Tak. Poszedł robić dalej zakupy.
I, i pani...
I pani przez przypadek nam skasowała chyba siedem kilo cukru. No i znowu afera, <laughs> bo musi pani, no wiecie, no tak się nie robi, tak? Albo się kładzie tą list, listwę, że następny klient, a ten pan w ogóle nie położył, tylko ciąg leciał. A ten pan, który widział to, no to mógł sam postawić tą. Ludzie są tacy jacyś niemili dla siebie, no tacy nieuczynni, no co mu zależało postawić to albo powiedzieć pani, to już nie tych państwa, nie, to kogoś innego. I wiecie, i kasjerka się tak zdenerwowała. No i ogólnie człowiek traci humor, jak wchodzi do takiego sklepu i musi się użerać od rana, także no, ale co się cieszę, naprawdę bardzo się cieszę z tego, że dostałam taki proszek, słuchajcie, ogromny był do białego i jasnego prania oraz do kolorowych. I ja przez, słuchajcie, chyba częściej ktoś wybierał do kolorowego, bo musiałam się przekopać przez wielką stertę jeden na drugi. Ty, tyle się nadźwigałam, że naprawdę. I straciłam już nadzieję, że znajdę do kolorowego. Myślałam, że tylko do białego i do jasnego jest. Ale nie, gdzieś tam na samym dnie, słuchajcie, dorwałam jeszcze do kolorowego. I tu jest, słuchajcie, sześć i pół kilo z tego, co... Nie no, nawet o tyle, tak? Tu jest, ale sto prań E, I tutaj było ekstra silny przeciwko plamom, dwadzieścia pięć procent gratis i on kosztował, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli trzydzieści złotych. E, więc naprawdę po prostu cena mnie urzekła i ja często właśnie jeśli chodzi o proszek, e, to kupuję w Biedronce, bo tam są fajne ceny, a e, bardzo dobra cena e, w porównaniu do tych, no. Do czego? Ono tu.
Co? No mów dalej. Tak się rozkręciłaś. Widzicie, to jest, to jest cała mysza. Ona, o, ona, ona, ona nawet jak nie, nie trzeba, to ona i tak broni.
A, a Artur, oklapałeś się wodą.
Ona y, sama...
Dobra.
Y...
I teraz co jeszcze ważne, żeby szybko włożyć do zamrażalnika.
Patrzcie. Znowu, znowu zaczęła gadać.
Proszę, masz.
Nie, to gadaj już.
Proszę, masz.
Gadaj! Mów!
Artur krzyczy na mnie. Niebieską kartę sobie założę.
Dawaj, zieloną.
Opakowanie, opakowanie kaktusków. Yy, dawaj.
Dobrze, dawaj już.
I co? Frytki. dwa i pół kilo. Yy, największa paczka jaka była, dlatego że frytki tylko jemy u rodziców, ale tak już dawno, słuchajcie, nie mamy czasu pojechać do rodziców, mm, że karbowane, lubimy karbowane i dlaczego taką ilość, żeby jeszcze sobie kiedyś zjeść, bo Artur już tak długo mówi do mnie, że tak chodzi za nim rybka.
Powiedz, dlaczego te frytki akurat kupiłaś? Dlaczego taką ilość?
Teraz nie mogę gadać, bo hałasuje. Już tak długo za nim chodzi rybka, tak by sobie w knajpie jakiejś zjadł rybkę, tak z frytkami, z surówką. No ale wiecie, yy, ja wiem, że nawet tutaj w Gdańsku są najczęściej yy, w restauracjach yy, yy, czy w Sopocie ryby rozmrażane, yy, w sensie ryby mrożone. I jeśli ja mam yy, wydać za obiad dla nas dwoje pod tytułem kawałeczek ryby i frytki z surówką za sto pięćdziesiąt złotych albo i więcej, to ja wolę kupić sobie sama rybę, sama sobie ją zrobić, kupić frytki i zrobić sobie po prostu. My od kiedy tu mieszkamy, czyli pięć lat, nigdy nie robiliśmy tutaj frytek. No, także teraz będą frytki. Dzisiaj na obiad, mam nadzieję, że się wyrobię. I w związku z tym kupiłam e, taki duży olej. Pierwszy raz chyba w życiu w ogóle kupiłam trzy litry oleju naraz. No ale e, trzeba.
Myszko, masz, spróbuj. No, i spokój jest właściwie. Gadaj, gadaj, powiem wam, końca nie widać.
Mmm, jakie dobre.
No, to masz tu jeszcze.
Mm-mm.
Nie, nieoszukana czekolada.
Ale dobre. Ty to wiesz co kupić.
Bo ostatnio trafiam na samą oszukaną czekoladę, powiem wam.
Ale to w netto było, nie?
No. W netto któryś raz już trafiłem na oszukaną czekoladę.
Te ciastka to są rewelacyjne, ale pyszne. W środku taka masa. A co to są? Pyszne. Karmelowo-bakaliowe w czekoladzie mlecznej.
Mm.
Zarąbiste. Nie ma ich tutaj za dużo. Jak dla Artura to myślę, że na dwa razy. Pół kilo.
Mhm. Mm.
A co one jakieś takie splaszczone?
Nie wiem, ale ale kochani, w lodówce czeka.
Bez powietrza. O, komplet.
Ha, ha, ha.
To jest komplet.
Myszka wam powie, jeśli ktoś z was nie oglądał i nie wie, jak się to konsumuje, to myszka wam powie we vlogu następnym.
To? To się dodaje do tego.
Ale w jakich ilościach i w jakiej temperaturze myszka wszystko powie.
W dużych. <laughs>
Zapytajcie myszka, myszka wam wszystko powie.
No. My mamy w ogóle zakupy w kartonikach, wiecie. No, żeby się podchlebić trochę, skoro my sobie dobre rzeczy kupiliśmy.
Hmm.
O! Pokaż dwie paczki na raz.
A ja jeszcze wam powiem ten preparat taki, powiem wam, który w Biedronce jest.
Chemiczny ten.
Do odkażania rąk sobie zrobiłem i dwa razy ręce mydłem umyłem.
I nic.
I powiem wam, i twarz chciałem sobie umyć. I powiem wam, i umyłem twarz i tu poczułem tak gorzkie takie. Nie wiem, ale to mu, musi być fest. Ten preparat taki, powiem wam, ja naprawdę jak dwa razy dobrze ręce umyłem.
No, kto to wybrał?
Myszka, mój obrońca, kochani. Mój obrońca kupił. Proszę bardzo, o, tak pokażę.
No.
Mm.
Lidl ostatnio nie miał czekoladowego wedla, to chociaż w Biedronce dostałeś.
No, no. Tak, tak, tak. I po ile? Po trzynaście złotych.
Po trzynaście złotych, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
Była promocja na paprykę.
Proszę, kochanie.
No i kupiliśmy właśnie do usmażenia dorsz atlantycki. Taki. Widzicie, wszystko mi leci z rąk od razu. Eee, ta paczka szesnaście pięćdziesiąt sześć, a ta paczka osiemnaście dziewiętnaście. No.
Wiecie co? Bardzo mnie zaintrygował ten smak tutaj, co tu jest opisane, z ekstraktami zielonej herbaty i żeńszenia. Takiego czegoś jeszcze nie piłem.
Nie.
Co to jest w ogóle?
Ale chyba tobie to nie będzie smakowało.
Zobaczymy. Gazowane przede wszystkim.
Gazowane, ale to nie jest takie owocowe, wiesz.
Jak już jest gazowane, to już jest dobrze.
To już jest pół biedy.
Pij, pierwsza.
Ja?
Słodkie to?
Mm-mm. Trochę. Yy, takie najbardziej miętę czuć. Ale słodkie to to nie jest za bardzo. Ale dobre.
A takie powiem wam, mm, orzeźwiające.
Mhm. Taka mięta.
Ekstrakt żeńszenia. No dobra.
A smakuje ci? Za mało słodkie jak dla ciebie, nie?
Ty, jakby, jak to, jak to yy, wzbogacony witaminą B sześć i kwasem foliowym. Y, jakby to, powiem wam, na zimno? Fajne.
Zimne z lodem, no. A lód mamy, także możesz sobie dzisiaj zrobić.
No? Tak. Super będzie. Kochani, jeszcze następnym takim produktem, bo też przyuważyłem. Hi, hi, hi.
O.
Proszę, myszka o tym powie.
Ja nie wiem, z ekstraktami z melisy i rooibos. Wiecie co? No ja sto lat nie byłam w Biedronce i ja już takich rzeczy naprawdę nie widziałam dawno.
Ekstrakty melisy i rooibos. Co to może być?
Co mi się podoba, to kolor butelki mi się podoba. Chcesz otworzyć? Nie, nie będziemy od razu?
No, tak. Tak, otwórz. A co? Przecież to w, tak, w takie upały to tam szybko idzie.
Że się nie wygazuje.
Woda.
O, to już mi bardziej smakuje.
Co by to mogło być? Jak to smakuje?
Trochę jak truskawkowe.
A.
Trochę jak...
Mm, takie owoce leśne.
No, o, owoce leśne. Takie czerwone, nie?
Mm?
Owoce.
Ale numer.
Dobre.
Ale te zielone to mi bardziej smakowało to.
Tak?
No, tak.
Niż to? Ale to jest bardziej słodkie.
Mhm, ale tamto mi bardziej smakowało. Także kochani, to mnie tak najbardziej intrygowało z tych wszystkich tutaj yy, elementów. Elementów. Proszę, kochanie.
Mięso na kotlety z fileta z piersi e, indyka. Takie też kupiłam, bo było w promocji. A kupiłam po to, żeby zrobić paprykę faszerowaną, bo Arturowi ostatnio tak smakowała, słuchajcie, z kaszą gryczaną i z jakimiś tam innymi warzywkami.
O.
E, więc e, no kupiłam, bo była papryka w promocji. To wiecie, to się opłaca, nie? No.
Czy jest, kochanie, przepis dostępny u ciebie? Z tej papryki i tego mięsa?
No, we vlogu, we vlogu.
Aha, kochani, to co? A wiesz jaki to tytuł? Kochani, polecam wam przepis myszki.
Tylko że tam mam kremową paprykę, nie czerwoną, ale teraz była ta w promocji, więc tą kupiłam, no.
Polecam, kochani, wam ten przepis. Myszka tam e, wybiórczo.
Myszka ma dużo przepisów w ogóle. I też kupiłam y, surówkę Kolesław właśnie do y, obiadku, do dorsza. Bardzo, my w ogóle bardzo lubimy surówkę Kolesław.
Proszę, kochanie.
No i co Artur chciał? No.
Artur chciał, Artur chciał zrobić rączkami myszki tosty.
Tosty. No.
Rączkami myszki. Tosty. I te tosty myszka robi, kochani, z cebulką, plasterkiem, pomidorek się tam e, stawia, wędlinka
Wędlinka. Taki jaki, jaką macie. I ser.
i serek. A co myszka wykorzystuje do tego, żeby się nie upaćkał papier?
Papier.
Jaki to papier?
Papier do pieczenia. No.
I wtedy się papier zakłada.
Z jednej i z drugiej strony.
Tak, i wtedy dopiero... I mamy zabawę yy, z odroczeniem. Yy, za jakiś czas będziemy myć. Po prostu.
Chlebek.
Powierzchnię.
Chlebek jeszcze taki oprócz tostowego, bo wiecie, bo wiecie, chlebek musi być.
Okrągły. Bardzo ładny. Chlebek, chlebek. No.
Chlebek musi być.
Tak. Gdy nie ma chleba.
Nie ma jedzenia.
Dobrze, nie będzie.
A to? Artur wziął sok, mandarynka, mango, marakuja sto procent.
Soczek.
Taki z lodówki tam.
Tak, i będziemy próbować.
Będziemy próbować.
Co ten soczek powie nam?
Ja wzięłam takie puszki ze względu na to, że no już dawno nie byłam w Biedronce, no to nasze koty nigdy nie jadły tej karmy, ale wzięłam na spróbowanie.
Aha.
Tak mi się wydaje, że nigdy nie miałam. No to wzięłam dwie puszki takie i jedną puszkę takiego wzięłam.
O, będą mieli smaczne rzeczy. Czy nie?
No, nie jest takie, wiesz, ta karma z Auchan to jest najlepszy skład ma tato, taka jest, wiesz, no ale coś, żeby mieli, to im wzięłam.
Tak? Aha.
E, tutaj jeszcze paczkę parówek, mm, bo też już parówek dawno nie kupowaliśmy. E, ja
Powiem wam same smaczne rzeczy.
<laughs> same smaczne rzeczy.
Zwróćcie uwagę. Zwróćcie uwagę, bo naprawdę kupujemy bardzo smaczne rzeczy.
A najsmaczniejsza będzie z tego rybka, dorsz. No.
I nie widzę, żeby tu jakieś, wiecie, specjalne O M było.
Cisowianka trzy razy. To dla mnie, bo ja niegazowaną wodą się tylko potrafię napić i tylko piję. I Artur jeszcze wziął taki Lipton Ice Tea, to też z lodem chyba będziesz pił, co?
Mhm, mhm, mhm.
No. I to już koniec.
Mam wrażenie, że będzie dobra pogoda, pygoda.
Także do pracy, rodacy.
No i będzie ładna pogoda i będziemy...
Idziemy się przebrać, słuchajcie, idziemy się przebrać i idziemy do pracy, bo czas goni.
A ja idę sobie ciasteczko jeszcze trzasnę.
A Artur jeszcze sobie ciasteczko trzaśnie, także dzięki.
Proszę.
Nie, ja już nie mogę, ja się tak najadłam, nie mogę. Ale są naprawdę pyszne, a tak słodkie.
Hmm.
Ta masa taka karmelowa jest tak słodka, że szok.
Hmm. Myszka mówiła, że golonkę po mnie daje.
Ale jakoś nie dojadłam.
Ha, ha, ha.
No. Dobra, kochani, dziękujemy. Pa, pa!